Siemanko, z tej strony Pietrasek, a to kolejny odcinek z serii Seven Days to Die na modzie Wild West. E, jestem już prawie na zadanku. Zatrzymałem się moim balunem w powietrzu, bo e, bardzo fajna lokacja. W sensie robiliśmy już chyba ten fort, albo coś bardzo podobnego, mm, ale jest usytuowany w bardzo fajnym miejscu. Patrzcie sobie. Elegancki taki, kurde, obudowany górami. Dojazd tylko tutaj dwóch stron. No fajne, fajne miejsce na jakąś bazę czy coś. Dobra, lądujemy. Ląduj, panie. Up, up. Dobra. Zrobimy przegląd. W ogóle, jak skończyłem ostatni odcinek, to wyszedłem jeszcze przed godziną czwartą rano w grze. I jak wszedłem ponownie, to przez jeszcze tam niecałą godzinę czasu gry miałem taką hordę. No bo jak się wyjdzie z gry w czasie hordy, to horda się po włączeniu od nowa włącza, włącza znowu horda. No, wiecie o co chodzi. <laughs> I w każdym razie miałem jeszcze taką mini, mini, mini hordę przez godzinę i zrobiły mi trochę kuku. Ptaki oczywiście, no bo co innego. No dobra, tutaj wszystko mamy. Czy ja coś tutaj na tym... Nie mam. Nie mam. Wszystko naprawione. To możemy lecieć na zadanko. I poszli. Dobra. Właśnie nie będę tutaj za specjalnie z nimi pieścił. Budzimy od razu towarzystwo. Już tu do nas wpada. Przyjdą tu do nas, to my nie będziemy musieli łazić za dużo. O. Żołnierzy to nam się przyda, bo my z tymi żołnierzykami to mamy zadanie. Żyje tamten, żyje, to niech przestanie. Przestań żyć. Spokój się. Da, robiliśmy już to zadanko. Bardzo fajny forcik. Chociaż... Ła, skąd ty tutaj? Chociaż tak nie przepadam za robieniem dwa razy tych samych lokacji. No ale niestety, handlarz nam nic ciekawszego nie dał. Chyba żeby trzeba będzie się przelecieć do jakiegoś innego handlarza. A w sumie mamy tam otwieranie szlaków handlowych do handlarza, u którego jeszcze nie byliśmy. Więc yy, myślę, że trzeba będzie w takim razie popróbować. Op. A to takie wejścia. My ostatnio jakoś to na okrągło robiliśmy. A nie, przez kraty chyba strzelaliśmy. Przez te o, w drzwiach. Nie, nie, nie bawiliśmy w jakieś wchodzenie po dachu. A trzeba było. Co tam?
Co tam się szamota? To już... O, ładnie podeszli sami. Co tutaj macie? Pićku. Puszka. Yy, plecaczek. O, przypomniało mi się, to sobie łykniemy od razu. Pyk, garnuszek. Co tu mamy jeszcze? No, chodź, chodź, chodź. Jak się stąd wychodzi? Halo? Nie ma tu klucza do drzwi, czy czegoś? A nie, tu jest otwarte, to, to ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Ziemniaczki weźmiemy. Pewnie, że tak. Dynię też. Dyniucha. Dawaj. No i co, lecimy. Ty już nie żyjesz. To się dobijać już nie będę. Na górze czy co? A tu jest koleżka. Tutaj gdzieś zrzut jest niedaleko? Czy to mój balon? To mój balon pokazuje. Myślałem, że to zrzut. Dobra. Dali. Lecimy. Tu ktoś chyba za mną biegnie, co? Pieter tu się pałąta i włącz. Elegancko. Pozamiatane. Dziękuję. Oj, oj, oj. Nie lubię was. A ciebie najbardziej. Dobra. Kadłubki na, na skalę. Jakżeście tam wlazły, jak wy nóg nie macie? O, śmieci. O, cześć kolego. Kadłubki na wieży ciśnień. To mieli fantazję. Leż, leż. Nie fatyguj się. Hop. Po kolei, elegancko, dla każdego starczy. Te ptasiory tam latają. Oj nie, oj nie. No kurde, oj tak. A ja tu coś jest, cmentarz. Ej, ja, o. Już mam tych siekier. Nie potrzeba mnie. Wyrzuć to w ogóle. Denerwują mnie te latające ptaki nad głową. Ehm, o, czarny sedan. Elegancki czarny sedan. Nie ma to tamto. Dobra. Muszę być naokoło. Dobra, biegnijmy, bo tutaj coś jest. Ostatni, a, kurnik. No to ostatnim razem ten kurnik to tak przeglądałem. Nic. Kuku? Kuku. Weźmiemy kuku.
Juki trochę. A. Pićku z niej robimy, to możemy troszkę pozbierać. Aloes. Chyba się od obszaru misji oddalam. To nie za dobrze. Dobra. I się chłop zmęczył. To, żeś się tak chłopie zmęczył. Przeciążę. O! Super kukurydza? A skąd ja takie wziąłem? Nawet nie zauważyłem. Ale bardzo dobrze. Hop. Dobra, chodźmy w drugą stronę. Eee, w sumie śmieci. Wodę możemy wypić. Możemy to wyrzucić. Dobra, lecimy. Kto? Kto gdzie włącz? Tu mamy kuku kuku. Dużo. Zaraz będziemy zbierać. W sumie to tak, tak. To, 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 to. O. Kukurydza super. Super kuku. To nam się przyda. Cześć króliczku, przepraszam, ale jesteś moim zadaniem. Kogo? W środku nikogo, wszyscy na zewnątrz. Hmm. Gdzie uderzacie, bo to ja wam pomogę. Ja wam pomogę. O! Szczekałaś? Bardzo mi miło. Spokój, Władziu. Już? Wszystko? Uspokoili się? Dobra. Dawaj, jajo, kurnik. Cały zabierzemy. O, a tutaj jeszcze mamy. No nic w sumie. O! Tu się ukryłeś, kadłubeczku. Śmieci, ammo.
Tyk, tyk. Ul. Zabierzmy. Też nie mamy pszczoły. Trzeba było pewnie po lesie trochę polatać. Za pszczułą. Żeby, nie wiem, drzewka pościnać i może wtedy by nam królowa pszczół wypadła. Nie wiem, czy ona tam z pieńku. O, a ty gdzie? Bardzo elegancko was się zabija. Kto? Co? Już, nie bij. Wytłumacz. Oki. Czysto tu? Tu jakby trochę czysto. Chodźmy na górę. O. Wow! A, no to tu tędy, tak, chodźmy. Tutaj po kolei. O, ile chłopaków. Dobrze, dobrze, do zadanka będzie. No i kurde. Dużo, dużo was. No ale w sumie to i tak możecie mi na, nafukać. Dobra. O kurde. Kto? Gdzie? Babo! Gdzie ta baba wrzeszczy? Ona gdzieś za murem wrzeszczy. Nie powinna raczej krzyknąć, bo mnie nie widziała. Chociaż dźwięk wydała, jakby krzyknęła jednak. Hmm. Ju? Wygląda jakby ju. Czuczka, poproszę. A gdzie tutaj niby coś jest? A. Tutaj. Hopsa. O, żyjesz jednak. No trudno, jak musisz. Czekajcie, bo tak mówię, to wyrzuć. Odporność. Ach, przerób to. Nie wiem, to, to można coś z tym zrobić w ogóle? Nie wiem, to chyba nawet sprzedać nie można. To wyrzuć to. Wypij, wyrzuć. O. Cześć, Lala. Ładna nóżka. Dobra, wyrzuć. Sortuj. Tutaj do chłopaków wejdziemy na sekundkę. Się przywitać.
I co? Koniec, dziękuję bardzo. Bardzo przyjemny forcik. Bardzo tu u was elegancko. Szukajmy. <laughs> Nawet siekiery nie chcę wyciągać, żeby pudło rozwalić. Mam tyle amunicji, że coś by z tym... Trzeba coś z tym robić w sumie. O, książeczka. A, do lutu daj. U, słabą. Wyrzuć, to znaczy nawet tego nie bierz. Kartki. To. Gogle narciarskie. No, to śmieciowe. Mamy jakieś te? Nie mamy. O Jezu. Będziemy klepać. Teraz. Nie wiem, po co to łyknąłem. Nie to miałem zrobić. Miałem łyknąć kawkę. Dobra, to przerwa. Dobra, już wziąłem save. Tak się zamyśliłem, że zapomniałem wam pokazać, co, co, co tam było. Ale była tam amunicja do shotgunca i chyba któreś części. Ogólnie szajs. Czego bijecie, no? Gadam tu z ludźmi. Skąd wy się w ogóle się wzięliście? Dobra, no chyba trzeba wracać do domu, no bo co? Pada, brzydko, nieprzyjemnie, biją. Hamuwa. O Jezus, to o lucie bym zapomniał. A jak tu się wchodzi? Tu gdzieś chyba był kluczyk, co? W którymś domku yy, był do tego kluczyk. A ja nie pamiętam. O, tu. Chyba to było. Ojej. No, tak, tak, tak mi śpieszno, żebym zapomniał. Dobra, mam okularki do lutu, mamy. O, tego nie mam. Amunicja nigdy za wiele. Podczas żebrowania znajduje więcej amunicji. Pięknie. Co tam jeszcze mamy? Warto to brać? Tylko zamiast czego? Hmm. To mogę. To mogę. O. To użyj, nawet nie wiem po co. Ale użyj. Eee, no mogę to wziąć zamiast kanapki. Dobra. Kurde! Nie chce mi się lecieć specjalnie do baluna. O, ale to bym wziął, o, od razu założył. E, to jest, to, to jest dobre. Dobra, co mogę wyrzucić? To mogę wyrzucić. To mogę wyrzucić. To mogę zabrać? Mogę. Śmieci mnie nie interesują. Tu jest jeszcze coś. Dobra. I teraz nie mam pewnie dalej. Yy, dobra, znowu chwileczka. Dobra, mamy to, mamy okulary. Yy. Ej, tu nawet ładne rzeczy są. Gdzie jest mój nóż?
Ten ma obrażenia do bloku, obrażenia na, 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 na. Dobra, na szóstym poziomie to mogę wymienić sobie. Znaczy, inaczej, ja i tak chcę go wziąć ze sobą. Chcę wziąć wszystko ze sobą. Yy, co mogę wyrzucić? Kurde! To wyrzuć, to wyrzuć, to przeskrapuj. Zresztą nie wiem, przeskrapuj, bo wyrzucę zaraz stal. Mm. To chcę wziąć, to, to, to. Puszkę, bruk, wyrzuć, weź to. Część łuku. Nie, wolę to. To zaraz przeczytamy. Czytaj. Dobra. I co? To by było na tyle. Ktoś tu nas idzie? A skąd ty żeś tu w ogóle przyszedł? Nie mów, że nas żeś usłyszał. Już, już, wow, wow. No sorry, brutalnie, ale no. Nie musiałeś tutaj wcale przybiegać. Yy, tak. To mu załadujemy. Ten reduktor... A, to nie to. Ten re... Gdzie to jest? To. Reduktor spalania. No i co? I wracamy do bazy. Ops. Yy, gdzie jest baza? O, mamy skarb po drodze. To po drodze wykopiemy trochę skarb chyba, wiecie? Dobra, lecimy. Którą to stronę było? Yy, tam gdzieś. Ale ja sobie zaznaczę ten... Yy, o to zaznaczę. Dobra, za chwilę jestem. Dobra, jestem. Yy, tam mam skarb, ale leciałem i zobaczyłem darmowe pudełka. I pomyślałem, że wstąpię. <laughs> O kurde. Ej. Córki, zostaw mnie! Siurze jeden z drugim. Oj, będzie karcone. O, będzie karcone. Skarcone? Trochę skarcone. Oj. Dobra. To jeszcze tutaj troszkę towaru. Yy, szkoda zos- O Jezu, ja nie mam miejsca. Dobra. Weź tam. Odkładaj mi ten towar. To kurde. Mnie denerwuje troszkę. By chłop miejsca nie miał. Dawaj to. Dobra. Pyk. Pyk. To otwórz. O, akurat dobrze, że nie zdjąłem okularów. Do lutu. O, słaby toporek. Stalowy, bo stalowy, ale to już mam. To słabo. Dobra. Yy, teraz co? Uj, jak odpalił. Pompą. Yy, dobra. Ląduj i będziemy kopać.
Gdzie lecisz? Gdzie lecisz? Cię pytam. Uspokój się, łopata moja gdzie jest. Dobra, no to tradycyjnie troszkę pokopię i pokażę wam, co jest w środku. Okej, dokopaliśmy się do skarbu, rozwaliliśmy go. Teraz pokaż mnie, co jest w środeczku. Nic. Nic na tym etapie gry to nic. O, poczekajcie, darmowe, darmowe skrzynki. Bierę. Dawaj. Krakibuki. E. E. A to okej. Dobra, lecimy do handlarza. Y, oddamy zadanko. No to zaraz będę. No i dolecieliśmy. Żyjemy. Y, tu wszystko mamy, nawet więcej nie biorę. Nie będę teraz sprzedawał, tak jak wspominałem.
Let us speak, survivor.
Ym, okularki, dobrze. Jeszcze jedną rzecz, bo ciągle zapominam. Muszę przełożyć sobie modyfikację z noża. Gdzie jest ten mój nóż? A, pewnie odłożyłem. Dobra, nieważne. Co mi tu dasz?
Now we're cooking with
Co mi, panie, dasz? Syf. To weźmiemy i... Nie wiem, to weźmiemy. Robota, jaka robota?
Will you kindly help me with a problem?
Meduza. Cowboy Rest Meduza.
The pleasure was all mine.
To nie. Chyba robiliśmy.
I really admire you, friend. Well, I'll cover this job.
Robiliśmy.
I have a dilemma.
Aramus robiliśmy.
Come back if you change your mind. Can you help me with my... Well, that's a shame.
Robiliśmy.
I've got just the task.
Robiliśmy. Kurde, szczerze, trzeba... Dobra. Polecimy do tego handlarza chyba drugiego, wiecie? Gdzie on jest? Tu. Tak, dawaj mi mój nóż. To ja tam cię miałem wziąć od ciebie tego noża. Eee, dobra, to podkładaj. Oddaj mi mój nóż, wymienimy trochę. A, ty masz tylko jedną modyfikację. No dobra. Jeszcze czekaj, czekaj. Gaś motor. Eee, dobra. Dobra, polecimy sobie od razu tego handlarza, bo... No tak. Już ten, ten już nic nam ciekawego nie pokaże. Może tamten będzie w jakimś ciekawszym rejonie. Yy, mam nadzieję, że w końcu, mówię, ten jakiś nowy biom odkryjemy. Czy jakieś tam yy, nowe niedźwiedzie. Czy inne takie, takie. Yy, daleko? No daleko, no to jest dobra. Znowu robimy cięcie i dalej jestem. Yy, słuchajcie, lecę sobie tam na lokację, ale zobaczcie, co wypatrzyłem. Ziomeczka z trumną. Zrobimy mu kilim.
Do niego jest całkiem sporo expa. Gdzie on jest? Gdzie jesteś, gościu? Nie mam nic, żeby tutaj... Dobra. O, dostał kolumbrynę. Ło, na dwa razy! dziewięć tysięcy expa. Piękna rzecz. Zobaczmy, co masz. O, a, ja już mam ten. A co to jest? A, że niby... Że niby ropa. Że... Kiwon. Kiwon to się chyba nazywa. Kiwon? Jakoś tak. Że tutaj kopię, a to na parę niby czy coś. Takie technologie. Dobra, nieważne. Będę się mądrzył, idę se. Idę se, lecę se dalej, bo tak se leciałem, leciałem, mówię, zajadę no. Kolega jest, stary. Stary, dobry koleżka z trumną. Zaraz będziemy na miejscu, to już tutaj się możemy razem przelecieć. E, co tutaj jest? To jest jakieś miasto? Patrz, spalone... Nie, a może? Nie, to tylko lokacja spalona. Kurde, miałem nadzieję, że może jakiś spalony biomik. A tu jest taki sam biomik, jak był. Ty, nawet zobaczcie, tak samo identyczny układ jak tam. Też naprzeciwko tamtego mojego handlarza jest. Zostaw mnie. Nie będę z tobą gadał. Zostaw mnie, mówię ci. Gdzie jesteś? Śmierdzielu. Dobra. Dobra, odbierzmy od niego to, co on tam ma tam do zaoferowania.
Your money is welcome here. Many thanks.
Siema.
You've proved to be very resourceful.
Y
Here's your pay.
robotę specjalną. No weźmiemy.
I've got a job for someone of your t- Well, alrighty then.
Y masz jakąś robotę?
Let's get the ball rolling.
Na piątym.
I'm in a bit of... Okay, I'll find somebody else.
Aramus. Nie.
I've got just the pleasure was all mine.
Aramus Fort? Nie.
Can you help me with...
Dwa razy to samo?
Come on, you can do it.
Wild Fort Aramus.
Can you do me a favor?
Kurde, dwa razy to samo zadanie.
Okay, maybe next time. I could really use, well, there's always tomorrow.
Meduza. Robiłem.
I haven't committed.
Aramus. Kurde, trzy razy Fort?
Well, friend, I'm in trouble.
Cave. Aramus.
Would you? Oh, the pleasure was all mine.
Nie, no to kpina jakaś.
You take care now.
Pokaż chociaż, co tu masz. O, tego nie mam. Kupimy. Mm, miechy. Nie wiem, kupmy. Gips, o. Dobra. Tutaj nic ciekawego. Lipa. Lipa, ziomek. Nie masz nic fajnego. Idziemy od ciebie.
Pleasure doing Business with you.
Czytaj. Jak ja z tymi w ogóle książkami stoję? O, i poziom zaraz sobie sprawdzimy. No dużo mam, dużo, dużo, dużo wszystkich, ale je, pełną tylko jedną. Dobra. Y, jakieś mamy poziomy? Mamy dwa. U. To dawaj, tutaj. Tutaj mu damy. I tutaj mu damy. Dobra. A teraz co? Gdzie ten handlarz? Daleko pewnie, jak dwa kilometry stąd. A, no właśnie, od nas. Dobra, to już zostawimy sobie na następny odcineczek, bo już tutaj troszkę porobiliśmy. Także dzięki, że wpadliście. Zapraszam na następne odcineczki i bajo jajo, na razie.